The KLF. Jak spalić milion i zostać legendą. Adam i Julia biorą na warsztat historię The KLF, zespołu, który podbił świat, by następnie zniknąć w akcie artystycznej anarchii. Czy spalenie miliona funtów było szczytem geniuszu, czy arogancji? I co to mówi o nas i naszej relacji z pieniędzmi?
Adamie, mam dla ciebie historię, która jest bardziej wiralowa niż jakikolwiek challenge na TikToku. Wyobraź sobie, że zarabiasz miliony i zamiast kupić willę z basenem, palisz je w ognisku.
Brzmi jak wyjątkowo nieefektywne ogrzewanie, ale intrygujące, przyznaję. O kim mowa, Julio?
O zespole The KLF. Dwóch gości, którzy weszli na szczyt list przebojów, a potem zrobili wszystko, żeby z niego spaść w jak najbardziej spektakularny sposób.
The KLF, Copyright Liberation Front. Już sama nazwa sugeruje, że nie mieli zamiaru grzecznie prosić o pozwolenie. Zaczęli od bezczelnego samplowania Abby, tak?
Dokładnie. I prawie od razu wpadli w kłopoty prawne. Musieli zniszczyć cały nakład płyty, ale wiesz, co zrobili potem? Napisali książkę poradnik, jak łatwo zdobyć numer 1 na liście przebojów.
Cyniczne i genialne. Podoba mi się. To jakby zdradzić publiczności wszystkie sztuczki iluzjonisty tuż przed występem.
I to zadziałało. Stworzyli coś, co nazwali Stadium House i nagle ich piosenki leciały wszędzie. 3 a.m. Eternal, pamiętasz? To był globalny fenomen.
Pamiętam. Trudno było nie pamiętać. Ale tu zaczyna się ten paradoks, prawda? Stali się częścią machiny, którą tak bardzo gardzili.
I to jest właśnie fascynujące. Im więcej zarabiali, tym bardziej odjechane rzeczy robili. Punkt kulminacyjny to gala BritAwards w 1992 roku.
A tak, słynny występ. Zamiast swojego tanecznego hitu, zagrali go z zespołem death metalowym, wywołując ogólny chaos.
A na koniec Bill Drummond wyciągnął karabin maszynowy i strzelał ślepakami w publiczność. Wyobrażasz sobie miny tych wszystkich ludzi z branży?
Wyobrażam sobie raczej prawników i ochroniarzy dostających zawału serca. Ale to nie wszystko, prawda? Była jeszcze owca.
Tak. Podrzucili martwą owcę na bankiet po gali z napisem „Umarłam za was”. To już nie jest zwykła prowokacja. To czysta sztuka performatywna.
Albo po prostu bardzo zły gust. Chwilę później ogłosili, że kończą z muzyką i usunęli cały swój katalog. Na ponad 20 lat.
To był najmocniejszy mic drop w historii muzyki. Być na samym szczycie i powiedzieć: dziękujemy, to wszystko było bez sensu, znikamy.
Trzeba przyznać, że to skuteczny sposób na zbudowanie legendy. Nic tak nie podsyca zainteresowania jak niedostępność i tajemnica.
Ale to był dopiero początek. Zostały im pieniądze. Cała góra pieniędzy, których nie chcieli. I tu dochodzimy do sedna, Adamie.
Do ogniska, o którym wspomniałaś na początku. Spalenie miliona funtów.
Dokładnie. Pojechali na jakąś odległą szkocką wyspę i metodycznie, banknot po banknocie, spalili milion funtów. Wszystko nagrali.
I tu pojawia się fundamentalne pytanie. Dlaczego? Bo przez lata sami nie potrafili, albo nie chcieli, tego wyjaśnić.
Dla mnie to ostateczny gest antykapitalistyczny. Pokazanie, że pieniądze to tylko papier, iluzja, której nadajemy wartość. To było czyste.
Czyste marnotrawstwo, powiedzieliby inni. Policzek wymierzony ludziom, dla których taka suma to niewyobrażalne bogactwo. Czy sztuka usprawiedliwia taką arogancję?
Ale może właśnie o to chodziło, żeby nas sprowokować do myślenia, żebyśmy zadali sobie pytanie o wartość pieniądza. Nie sądzisz, że to było bardziej wartościowe niż kolejna darowizna na cele charytatywne, o której wszyscy by zapomnieli po tygodniu?
To ciekawa perspektywa. Akt, który generuje dyskusję przez dekady, ma z pewnością większą siłę oddziaływania. Ale nadal mam problem z estetyką palenia gotówki.
A co z ich innym pomysłem? Nagroda dla najgorszego artysty roku, którą przyznali artystce, która tego samego dnia dostała prestiżową nagrodę Turnera. To jest dopiero trolling na najwyższym poziomie.
To akurat jest dowcip w moim stylu. Subtelna złośliwość opakowana w formę artystycznego happeningu. O wiele bardziej elegancki niż martwa owca.
Więc co o nich myślisz? Byli geniuszami czy szaleńcami?
Myślę, że byli artystami, którzy potraktowali całą swoją karierę jako jeden wielki performance. A spalenie pieniędzy było po prostu jego finałowym aktem.
I potem zniknęli. Na 23 lata. Podpisali nawet moratorium, że nie będą o tym rozmawiać. To dopiero siła charakteru.
Albo wiedzieli, że milczenie jest najlepszym narzędziem marketingowym. Mit rósł z każdym rokiem.
Aż do teraz. Bo wiesz, co się stało w 2021 roku.
Domyślam się. Pieniądze ze spalonego miliona przestały grzać.
Adam, przestań! Wrócili, a raczej wróciła ich muzyka. Po raz pierwszy oficjalnie trafiła na wszystkie platformy streamingowe.
Czyli po latach walki z przemysłem muzycznym w końcu dołączyli do jego serca Spotify i Apple Music. Ironia losu bywa przewrotna.
A ja myślę, że to kolejny element ich gry, jakby chcieli powiedzieć, okej, zrobiliśmy swoje, a teraz niech nowe pokolenie tego posłucha. To nie kapitulacja, to otwarcie archiwum.
Archiwum, które teraz generuje tantiemy. Bardzo praktyczne. Może zbierają na kolejny milion do spalenia?
Zawsze musisz sprowadzić wszystko na ziemię, a ja wolę myśleć, że to po prostu piękna klamra kompozycyjna.
Możliwe. Niezależnie od motywów. Ich historia jest fascynująca. To opowieść o tym, jak daleko można się posunąć w imię sztuki i buntu.
I o tym, co sukces robi z ludźmi. Oni doszli na szczyt i jedyne, czego pragnęli, to spektakularnie z niego skoczyć.
Ciekawe, czy dzisiaj taki numer by przeszedł.
W dobie mediów społecznościowych pewnie zostaliby natychmiast scancelowani za marnotrawstwo.
Albo staliby się największymi influencerami na świecie. Ich filmik spalenia kasy miałby miliardy wyświetleń. Może to oni byli pierwszymi prawdziwymi disruptorami?
Użyłaś słowa, którego się obawiałem. Ale jest w tym trochę racji. Zburzyli zasady gry na długo przed tym, niż stało się to modne w Dolinie Krzemowej.
Dokładnie. Byli punkami w świecie popu, anarchistami na listach przebojów.
I zostawili po sobie jedno, bardzo niewygodne pytanie, które unosi się nad tą całą historią jak dym z tamtego ogniska.
Co byś zrobił, gdybyś miał milion, którego nie chcesz?
Właśnie. To pytanie, które każe nam się zastanowić nad naszym własnym stosunkiem do pieniędzy, sukcesu i tego, co w życiu naprawdę ma wartość.
Wow, głęboko, ale to prawda. Ich historia to ekstremalny test na nasze wartości. Jestem ciekawa, co by zrobili nasi słuchacze.
Pewnie większość znalazłaby dla tej kwoty jakieś bardziej konstruktywne zastosowanie. Ja na przykład kupiłbym rzadkie wydanie jazzowe i mnóstwo herbaty.
I pewnie zostałoby ci jeszcze jakieś 990 tysięcy funtów.
Dlatego właśnie nie jestem artystą performatywnym. Moje gesty są znacznie skromniejsze.
Ale ta historia zostaje w głowie, prawda? Ten obraz płonących banknotów. To jest silniejsze niż jakakolwiek piosenka.
Niewątpliwie. Udowodnili, że czasem największym dziełem sztuki nie jest to, co tworzysz, ale to, co niszczysz.
To co? Polecamy słuchaczom odpalić sobie teraz What Time Is Love i pomyśleć o płonącym milionie.
Myślę, że to doskonały plan. A my, Julio, o czym porozmawiamy następnym razem? Mam nadzieję, że o czymś mniej łatwopalnym.
Kto wie, może o historii człowieka, który dwa razy sprzedał wieżę Eiffla.
To brzmi jak coś dla mnie. Zdecydowanie wolę kreatywną sprzedaż od destrukcyjnego palenia. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.